Cześć! <clears throat> Postanowiłam, że... Jakoś tak sucho mi w ryju. Tak, właśnie to postanowiłam, że sucho mi w ryju. Mm, że we wtorki będę wrzucać po prostu jakiś film, czyli albo to będzie Legacy Challenge, albo to będą kalambury, albo to będzie Party Hard, albo jakaś inna gra, albo w ogóle coś zupełnie innego. E, jakoś tak losowo, także ma, macie nie, nie, niespodziankowy wtorek. Jeśli... No. Mam nadzieję, że wam to pasuje. Dlaczego drapię? Znowu się drapię pod pachą, jak rozmawiam. Dlaczego, dlaczego zawsze się drapię pod pachą, jak mówię? Co za człowiek? Jestem po prostu ohydna. Także dzisiaj kalambury. Dawno nie było już odcinka, znaczy w sumie był jeden do tej pory i to było chyba... Chyba kurde w grudniu, nie pamiętam już nawet. No, no to dzisiaj sobie gramy znowu, znowu będę wspaniale rysować na pewno i w ogóle. I chciałam jeszcze coś powiedzieć, to ja chciałam jeszcze... A, tak, że we wtorki ogólnie tak to będzie wyglądać, oprócz przyszłego wtorku, to, a to będzie drugi, trzeci, czwarty? Czwarty? Czwarty! Tak, yy, bo wyjeżdżam do Manchesteru na tak zwany Simmers Meetup, yy, czyli taki event yy, zrobiony specjalnie dla graczy w Simsy. Jestem bardzo zadowolona, że tam jadę. Znaczy, może nie widać, ale <laughs> jestem tak naprawdę. E, tak, to będzie zdecydowanie jakieś przeżycie. Jeśli ktokolwiek z was tam będzie, to oczywiście nie mam żadnego problemu, żeby ktoś z was do mnie podszedł i pogadał czy coś. To będzie bardzo, bardzo miłe i bardzo fajne dla mnie, jeśli ktokolwiek z was tam jedzie. Um, mam to szczęście, że akurat mam członka rodziny w Manchesterze, więc to nie jest taki duży problem dla mnie, żeby pojechać. Na całe szczęście. Mm, no, no i to w sumie chyba tyle. No i jeszcze chciałam też powiedzieć, że jako, że jest koniec września i w październiku zaczynam studia, to jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać z planem i tak dalej i zobaczymy. Będzie trzeba pewnie nowe grafiki wystawiać na obu kanałach i zobaczymy w ogóle, ile mi się, ile tych wtorków mi się uda niespodziankowych w ogóle zrobić, o ile, nie wiem, może ten jest pierwszy i ostatni. Nie wiadomo. Nikt nie wie tego teraz, niestety. Nawet władze mojego wydziału raczej nie wiedzą jeszcze, więc zobaczyć. Dobra, koniec gadania, Jezu, ile to ja gadam, no. Nie dość, że się drapię pod pachami, to jeszcze gadam jak najęta. Dobra. Raz, dwa, trzy, już. Dobra, nagrywa się. To gdzie teraz pójdziemy? Może... Tu, gdzie jest kró- królisia. Ktoś ma sto dwadzieścia trzy punkty. O, znowu ktoś to wygląda jak bot, ale okazuje się, że... Aborcja. Ale okazuje się, że to są po prostu osoby, które nie mają konta, tylko taki jakby... Abdykacja? Yy, tylko taki jakby... Chcę rysować. Yy, to, to jest taki nick tymczasowy dla osób, które nie mają konta i chcą się jednorazowo yy, jakby zalogować. To jest zdecydowanie jakieś drzewo. A nie, przepraszam.
No, mam też inne skojarzenie, ale to chyba nie powinno tutaj być. A, ślepy zaułek. Nie? R- rondo? Dzielnica? Jest! <laughs> Ja się nie mogę doczekać, aż będę rysować. Już niedługo. Stołówka! O! O, okej. Teraz z jakiej perspektywy to narysować? Ym... No dobra. Miałam ochotę od góry narysować, ale niech będzie tak. Stół, stół, yy, krzesło, krzesło, krzesło. Muszę wam mówić, co rysuję, bo przecież nie widać, nie? Z moim wspaniałym talentem. Pewnie ludzie już kojarzą coś z klasą w szkole, ale nie, tu się je... O! Już. Okej. <laughs> Okay. To było szybkie. Jezu, nic się nie widzę. Cicho, tramwaje być! Niedziela jest, po co jeździ ta? Piwosz! O! Okej. No to narysujmy taką mordę. O. I tu jest kufel. Takie paski mają kufle od piwa. I teraz mogłam najpierw narysować piwo, a potem paski, no ale okej. Okay. Ziu, leci piwo do buźki. Trochę tak, takie dziwne to piwo, ale ogólnie tak. To jest piana. <laughs> Nie no, tak, tak by szła piana, no ale okej. To, to, to jest piwo, gdyby ktoś pytał. A! Seksmasterka pije własny mocz. A! <laughs> Tak. Na szczęście nie widziałam tego filmu. Ten gość. Chodzi o tego gościa, nie o to. To nie jest robot, ludzie! O Jezus. On. Tutaj. Tu. Osoba pijąca piwo. Trzyma ręką. <laughs> No dlaczego ludzie mnie nie rozumieją w tej grze nigdy? Dobra, yy, gdzie to się... To się da wyczyścić? O, dobra. Osoba pijąca piwo. No! Tępi ci ludzie! Nikt nie odgadł. O Boże. Myślałam, że ktoś odgadł chociaż. No przecież ja tak pięknie wszystko przedstawiam zawsze, nikt nigdy nie zgaduje. Ja nie wiem. Nagroda. O!
Od razu skojarzył mi się puchar, więc chyba... Dobra, ja narysuję ludzika jakiegoś. Zawsze zaczynam od jakichś w ogóle niezwiązanych z tym rzeczy. O, jest ludzik, on się cieszy. O, jaka piękna buźka. Yy, I tu jest siup. I to jest taki puchar. I na niebiesko napiszę jeden. I chodzi o to, ludzie. Tu. To. Nie o rękę. O puchar. Pierwsze miejsce. Wygrana. Puchar. Na... G... R... No. Jezus Maria. Gdzie ja mam te pikle? Ej, w sumie szczerze mówiąc nawet lepiej trochę widzę. Dobra, zostanę tak. Pewnie wyglądam jak debil, ale nieważne, ale chociaż widzę. Chociaż mi się nie zamazuje nic. A, jestem stara i ślepa. Dobra, co tu macie? Bo straciłam pewnie właśnie parę... O, jestem na pierwszym miejscu, bo ten, ten losowy nick poszedł sobie. Pasiak! Pa, pasiak. Kratka. Siatka. Warcaby. Szachy. O, dobra już. <laughs> Hieroglif! O, to mogę napisać losową rzecz i to już będzie hieroglif. Ehm, hi, nie, zaraz, hieroglify... Aha, dobra, to były takie te. Dobra, narysuję taki kawałek papieru. Nie wiem, jak hieroglify wyglądały dokładnie. Napiszę takie wu, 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 takie coś. Na pewno tak nie wyglądały. Takie coś. I takie coś. To wygląda, jakbym podejmowała bardzo trudne próby napisania pauzy ćwierćnutowej. Pamiętam ze szkoły muzycznej, że to mniej więcej tak wyglądało na początku. A normalnie wygląda jakoś tak. <clears throat> Nawet do tej pory nie umiem narysować. No, no hieroglify, ludzie, no. Czy to takie trudne, jakieś takie, takie coś. No. Hierogl... No. Dziękuję. Kurde. E, ka kaczka?
Ostrze? Fortepian? Jak ja uwielbiam to, jak ludzie potrafią narysować fortepian i klawisze fortepianu dobrze. To, to nie jest wcale takie trudne, żeby zapamiętać, jak one wyglądają. Ale okej. Kaczka! Też nie. Kiedy będzie kaczka? A to jest jakaś owca. Albo pies. Albo yy, kupa. A, a nie, to jest małe. <laughs> Myślałam, że to kupa. Ech, ech, szczeniak. O! Dobrze. Damn, I'm good. Raciczka! Racica! Nie? Kopyto. A, blisko. Kręgielnia! O! To ja już wiem, z jakiej ta, to ja perspektywy narysuję. O, proszę bardzo, jest tor. Ten teges. Sobie pomyślę, że ja takie równe linie umiem narysować. O, już skończyły się równe linie, okej. Pu, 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 pu. I tu se puf. I tu se leżą kule. Różne. Żółte też muszą być. I niebieskie. Inwazja? Porwanie? O nie, oni to z U F O skojarzyli. To są kręgle. A, bo ja zapomniałam kręgli narysować. To za głupek. Tu jest... Nie umiem kręgli rysować. Raz, dwa, trzy. <laughs> Tak. Ile to jest kręgli? Dziewięć? <laughs> Nie rozumieją mnie ci ludzie w ogóle. Ziu, ziu, ziu. Leci kula i w kręgle, no. Przejście dla pieszych. Jak wyglądają kręgle? Tak, o, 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 takie coś. O. Jezus. Brudne te okulary w ogóle są. Miło, że was powiadomiłam, nie? Mroczny kosiarz! Mo- moczny <laughs> kosiarz! Z- zabójca, zabijca, morderca, morerca. <laughs> Muszę chyba kupić nową klawiaturę, to jest niewygodne. Kat. Ka- kat. Kat morderca? What? Kat, kat zabójca, no serio? Kat. Sty... Ry... Stro... Katastrofa! Trofa. Kurde. Żółte.
Cicho tam być, dzieciaki jakieś. Flirt. Boże, dlaczego ja dostaję zawsze takie hasła? Jest koleś, jest sobie babka. No, w sumie to niekoniecznie musi być, nie? Ale dobra, to powiedzmy. Babka niech ma sobie zielone włosy, bo to jest modne chyba teraz. I on, o tu takie serduszko niech będzie. Ja i rysowanie. Serduszko to miało być, a nie jakaś kupa czerwona. I. Dobra. I on teraz mówi hej, hej, y, i ładne, ładna buzia, której nie masz. I mruga. Boże, jakie pięknie pisze. Lepiej, lepiej niż na kartce papieru. Tak czy siak. O, no, ktoś się połapał. Buziak, francuski pocałunek. Przecież tam się nikt nie całował. Tinder. <laughs> Że ci ludzie mnie rozbrajają po prostu. E, krzywa. Z- zygzak. O! O, zygzak zgadłam, dobra. Okej. Ogórek! No w końcu coś, co mogę narysować. Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garnitur. Tak szybko! Ja to tylko narzekam. Jak wolno zgadują, to narzekam. Jak szybko zgadują, to też narzekam, bo nie mogę sobie porysować. Cicho być, telefonie. Wszystko mi przeszkadza dzisiaj. Zielony, zielony jest księżyc. Księżyc w nowiu... Nie, to nie jest nów. Księżyc w rogalu. Abym zjadła rogala. Księżyc w nowiu napiszę, trudno. Co? Na sie... Księżyc na... Na... Nie, zaraz. Na sy? Nie, chyba wszyscy się poddali, nikt nie, nic nie pisze, więc... Na sie... Znowu mam takie skojarzenie, którego nie powinnam mówić. Ym... Sie... Ry... Sierpień? Sierp? To był księżyc! Widzę, że ktoś ma takie same te... Taki sam sposób rysowania jak ja. Eee, gruszka. Gruszka coś. Ki. Gru... Po... A, gruszki w popiele. Jest. Piwo jasne. Co jest z tym piwem? Dlaczego to nie można kolorować tak jak w Paincie? To by było duże ułatwienie. Yy...
Jasne. Piwo z kufla. No to jest jasne piwo, ludzie. Czy to nie jest jasne? Jasne piwo. Odwrotnie. No. Właśnie. Dobra, to jest tampon? Chyba to nie był tampon. Przepraszam was. Kry. Krzy. Ż. A. Śrubokręt. Jest.
A dlaczego on trzyma wielki zielony tampon? A to jest śrubokręt.
A do ilu my gramy? Tysiąca? O. To kurde, jeszcze chwila. A ja bym coś zjadła. No dobra, niech będzie. Ch. Znowu mam takie skojarzenie, którego nie mogę powiedzieć. Dorosła osoba. Chochlo. Chochla. Ktoś nie wie, jak chochla wygląda. Serio, to jest taka łycha duża. Chochla, co wszystko pochla. Yy, kłódka. To bardzo łatwe będzie. Pu, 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 pu. Przynajmniej nie muszę ludzi rysować. Jest, dziękuję. Ciu, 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 ciu. I tu ma dziureczkę. I taki ten. No i chyba już... Klu, kludka, kludka. Klu... Ortografii się nauczcie, ludzie. A, o, z kreską. Dziurka. Klucz. Kłódka. Przez o z kreską. Zamknięte. A. Włama... Dziękuję. Ktoś do słownika zajrzał w końcu. Muszę wyczyścić te okulary, bo mnie denerwują. Ojej, ale nagle inaczej wszystko jest. O, od razu lepiej. Sa- samochód, yy, samochód, Pff, wy- wypadek? Nie wiem. Ry? Węzeł? Coś z radiem, okej. Radio... Radiostacja. Okej. Farmer! Ogrodnik! Ma- marchewki. Ja tu widzę marchewki, no. Uprawa. Rolnik. A co ja napisałam? A ja farmer napisałam. O Jezus. Tabliczka? Aha. <laughs> Martwy punkt. Wy tak na serio? Jak ja mam narysować martwy punkt? Tak bardzo symbolicznie mogę tylko narysować.
Wątpię, że ktokolwiek załapie, o co mi chodzi, ale okej. Gus. Smutek. Dobra, może tak. Y ma... Powinnam pisać dużymi literami, no ale dobra. Martwy. Punkt. No miałam buźkę jeszcze narysować, nie zdążyłam. Jezu, dlaczego ja do tysiąca gram? To będzie trwało całe wieki. Magda Gessler. O, to jest dobre skojarzenie. So... Aktorka? A, okej. Chodząca encyk... O, to będzie super. Dobra. E, książkę rysujemy. To nie napiszę encyklopedii, tylko napiszę A Z. I ona sobie będzie ten... Y, będzie sobie chodzić. Pa, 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 pa. Oczywiście mega krzywe nogi musi mieć, bo przecież na, na, na swój wzór rysuje, więc tak musi być. No, chodzi. No, dziękuję. To było szybkie. Tak, jestem zadowolona. Wtyczka. To bardzo łatwe. Puf i puf. No. Dobra, jeszcze sto pięćdziesiąt sześć. sześć. sto pięćdziesiąt sześć jeszcze. I już nie będę was zanudzać. Dobra, jest radio jakieś. No chyba nie znowu radiostacja. Radio węzeł tym razem. Tylko nie wiem, czy się razem pisze, czy osobno radio węzeł. Nie? Nadal nie? Ra... A fale radiowe! <laughs> No. Dobrze, że tak bas grze, bo chociaż nie jest takie oczywiste, co napisałam. Ach, czy to takie trudne, blada twarz? Myślałam, żeby Indianina narysować, ale to by było za trudne. Blacha? To jest D! To jest D, ludzie! Blacha. Bo nawet nie wpadłam na to, że ktoś może tak przeczytać. O, dobra, jeszcze osiemdziesiąt osiem punktów. <laughs> dziewięćdziesiąt osiem, Boże, liczenie, tak. Im łatwiejszy rachunek, tym gorzej mi idzie, niestety. Mydło. Dozownik. Ym, szampon. Dziękuję. Ambasada. Jak wygląda ambasada? Skąd ja to mam wiedzieć? Jezus. No, ry... Teraz ktoś napisze kropki. Dobra. Ambasada. Um...
Ba... S... No. Nie wiem, jak ambasada wygląda, nie byłam nigdy. Dobra, jeszcze to zgadnę i będzie wygrana. Judasz. Jak to się inaczej mówi na to jeszcze? Ten. Y... Wizjer. A! Tak! tysiąc dwadzieścia trzy. Jestem najlepsza, najszybciej zgaduję, chociaż beznadziejnie rysuję, ale... Tak, nie, nie jest tak źle. To był wizjer. No przecież napisałam, nie? Koniec, zwyciężyła Merta! Uuu! Dobrze, więc zdejmę już to. Ojej. E, tak. Więc to tyle na dzisiaj. E, e, pokazałam wam, jak wygrywam w końcu w kalambury, bo chyba ostatnim razem nie wygrałam. Kiedy to było? Już nawet nie pamiętam. E, dobrze, zostałam sama. No więc e, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie wyszło to długie, bo nagrywam już, kurde, chyba z pięćdziesiąt minut. E, dlaczego do tysiąca, nie do pięciuset? Tu się zawsze gra do tysiąca? Ja nawet nie wiem. No dobrze. Mam nadzieję, że będzie krótsze niż osiemnaście minut, tak jak ten poprzedni film z kalamburami. Eee, tak, dziękuję bardzo za oglądanie i, i mam nadzieję, że doceniacie, że pokazałam mordę. Eee, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli chcecie, oczywiście niczego nie zmuszam. I widzimy się w następnym. W piątek. We wtorek jutro, we wtorek jutro. We wtorek następny nie, ale w piątek tak. Chyba. Mam nadzieję. Powinniśmy się widzieć. No, dobra, pa! Serio na tablecie grasz teraz? Weź, no przecież tu... O Boże, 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 dziecko. Twoja matka to już się żeniła w twoim wieku, ty. Ż- żeniła się z kobietą, z Szymoną.